Ale ekstra, uwielbiam arbuza. A ja mam żelki, też je lubię. I tylko ja mam pecha, mam paskudne chipsy o smaku cebuli. Nie znoszę ich. Przestańcie się śmiać, lepiej zacznijcie jeść. Wcale nie przeszkadza mi bycie pierwszą. Arbuz jest tak pyszny, że z chęcią zjem go od razu. Jesz go jakoś chaotycznie. Cała twoja buzia jest teraz umazana arbuzem. I co z tego? Wiecie, jakie to jest pyszne? Nie wiecie, bo nie macie żadnego arbuza. Przynajmniej mamy czyste buzie, a ty jesteś cała brudna. Przestańcie się ze mnie nabijać i cieszcie się razem ze mną. Dobra, wiem, jak mogę się na was odegrać. Łapcie pestki. Jak wam się podobało moje strzelanie? Szkoda, że siebie teraz nie widzicie. To nie jest śmieszne. W ogóle to nie jest śmieszne. Dobra, teraz czas na moją butelkę. Zobaczmy, jak smakuje ten gęsty syrop.
Um.
Mmm, jest niesamowity. Dawno nie jadłam nic smaczniejszego. Ale naprawdę trudno go wycisnąć. Szyjka butelki jest zbyt wąska. Potrzebuję pomocy. Ja ci pomogę, po prostu otwórz buzię, a ja go wycisnę. Daisy, wiesz co robimy, prawda? Zemścimy się na niej. Co wy robicie? Teraz cała się kleje. Po co w ogóle dałam wam tę butelkę? Daisy, teraz ty jedz swoje ohydne chipsy. A naprawdę muszę je jeść. Są z cebulą, będę śmierdzieć. Ble, to jest okropne. Mam straszny posmak w buzi. Nie chcę więcej. Nie chcesz, ale musisz. Nie damy ci spokoju, dopóki nie skończysz całej paczki. Jesteście podłe.
Ew.
To jest paskudne. Mój oddech może zepsuć atmosferę. Zmusiłyście mnie do zjedzenia tych chipsów, teraz będziecie to wąchać. A macie. O nie, przestań. Nie zniosę tego dłużej. Nie będę tego tolerować. Daisy, spadaj umyć zęby. Od razu lepiej. Wykopałaś mnie do kosza na śmieci.
Uh-oh. No, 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 please!
Ale obrzydliwe. A co się dzieje z waszymi nosami? A co? Są kolorowe. Daisy, twój też jest zielony. Super.
Niesamowite, uwielbiam truskawki. Tylko nie ogórki kiszone, nie znoszę ich. A ja mam miód. Jest pyszny, bardzo go lubię. Jeśli nie macie nic przeciwko, to ja zacznę. Nie mogę się doczekać, żeby go skosztować. Fuj, mógłbyś jeść ostrożnie. Jesteś cały w miodzie. Ale jest pysznie. Wiesz, co jest naprawdę pyszne? Dojrzałe truskawki, a jeszcze lepsze będą z dodatkiem miodu. Wyśmienite. To najsmaczniejsze owoce, jakie kiedykolwiek jadłam. Zostałam tylko ja i moje ogórki. Mam nadzieję, że to też będą najsmaczniejsze ogórki w moim życiu. Jednak nie, są ohydne. Dlaczego to zrobiłaś? Będę śmierdzić ogórkami. Mary, mogłaś to rzucić w drugą stronę. Chyba znalazłam sobie nową rozrywkę. Rozumiem, też chcę to zrobić. Co zrobić? Przyczepimy do ciebie kilka rzeczy. Niezła jazda. Tak. Niezła. Zwłaszcza dla mnie. Wszyscy mamy teraz pomalowane uszy. Ale fajnie to wygląda. Tylko nie ostre papryczki. Za co ta kara? A ja mam naprawdę pyszną kukurydzę. A u mnie kiwi, bardzo je lubię. Dlatego chcę zacząć pierwsza. Spójrzcie, wyglądają jak gałki oczne. No to teraz mogę je jeść. Ojej, to kiwi jest dosyć kwaśne.
Stop.
Masz teraz zielone oczy. Tak? Mam nadzieję, że fajnie wyglądają. Chyba moja kolej. Jestem odważna, więc zjem te papryczki w mgnieniu oka. Trzymajcie kciuki.
Okay. Stop.
Są naprawdę ostre, ja wręcz płonę. Ekstra, robisz mi popcorn. Uff, ulżyło mi. Mnie też, mam teraz całą górę popcornu. Patrzcie, jacy jesteśmy kolorowi. To jest takie super. Zak, masz teraz żółte usta. Wspaniale. Wow, to ciasteczka Dalgona. Mam żółte, ale fajnie. Wszyscy dostaliśmy ciasteczka w swoich kolorach. Mam zielone. Myślę, że będą pyszne. W końcu to są te same ciastka, co w grze w kalmara. Są pyszne. To najsmaczniejsze ciasteczka, jakie jadłam.
Wow!
Mamy już makijaż. To wygląda naprawdę spoko. Też mi się podoba. Patrzcie, tu są jakieś szpilki. Najwyraźniej czeka nas nie lada wyzwanie.
Ojej, chyba musimy się pospieszyć. To niezła zabawa, można wyciąć ciasteczka i zjeść wszystko, co zostanie. Takie pyszne. Lili chyba naprawdę się spodobało. Po co te szpilki, skoro można to zrobić zębami? To najsmaczniejszy i szybszy sposób. Ej, myślałam, że to nie jest prawdziwy konkurs. A teraz jestem cała w farbie. To straszne. Chyba musimy się z Jess naprawdę postarać. Kurczę, ta szpilka nie jest zbyt ostra. Muszę coś pilnie wymyśleć. Wiem, spróbuję ją podgrzać. Od razu lepiej. Teraz łatwiej jest wyciąć ciastko.
Awesome!
Ej, to niesprawiedliwe. A właśnie, że sprawiedliwe. Nie, proszę, zlitujcie się. Nie, jestem cała w farbie. Dlaczego jesteście tacy okrutni? Ojoj, nie chcę, żeby wylano na mnie tyle farby. Muszę się jeszcze bardziej postarać. Ciastko jest za twarde. Poliżę je, żeby zrobiło się bardziej miękkie i wilgotne. Wtedy nie pęknie. Dzięki temu o wiele łatwiej je wygryzę. Chyba skończył ci się czas. Nie, tylko nie farba. Teraz wszystkie jesteśmy w tej paskudnej farbie. Fuj. Tak, to niezbyt przyjemne. Patrzcie, jakiego mam fajnego psikacza.
Ooh, ah.
A ja mam super kwaśne cukierki.
Stop.
Ja też mam cukierki.
Uh-huh.
Ale moje są o wiele smaczniejsze. Na co czekamy? Pospieszmy się i jedzmy swoje smakołyki. Ja pierwsza. Szybko się rozprawię z moimi smakołykami. Spójrzcie, to nie wygląda źle. Mam nadzieję, że będzie dobre.
Um.
Ojej, ten syrop jest bardzo kwaśny. Teraz dowiedzmy się, jak kwaśne są moje lizaki. Mam nadzieję, że da radę je zjeść. O nie, jednak są dość paskudne, fuj. Czas na mojego psikacza. Przekonajmy się, jak smakuje. Też jest kwaśny. Wszyscy mamy dzisiaj pecha. Muszę jakoś się pozbyć tego kwaśnego smaku. Aż mi buzię wykrzywiło.
Kola sprawiła, że czuję się o wiele lepiej. A mnie wystarczy zwykła woda. Najważniejsze, żeby zabić ten smak. Spójrzcie, mamy teraz kolorowe ręce. To prawda, wyglądają całkiem fajnie. Jesteśmy teraz prawdziwymi ninja. Patrzcie, to zestawy Happy Meal z McDonald'sa. Ciekawe, co czeka na nas w środku.
Oh yeah.
Ale super! To żółty burger i cola. Nigdy nie widziałem czegoś takiego. To smakuje naprawdę dobrze. Popiję kolą. Super. Ale chcę jeszcze czegoś innego. Spójrzcie, w środku jest też nowy iPhone. Złoty. Wow, moje selfie będą najfajniejsze. Teraz ja sprawdzę, co tam mam. Też burger i cola.
What the?
Na pewno się najem. Miałeś rację, to jest pyszne. Super. Ale ja też chcę iPhone'a. Gdzie jest? Dlaczego go nie ma?
Wow.
Wow! Nie potrzebuję iPhone'a, skoro mam taki fajny pierścionek. Spójrzcie, pasuje idealnie. A co ja mam? Kurczę, to burger z sałatą. Dlaczego? Zielona kola też nie wygląda zbyt dobrze. Ale niestety muszę to zjeść. I jak? Smakuje? Nie, to jest okropne. Mam nadzieję, że przynajmniej kola będzie dobra. Tak, kola jest naprawdę smaczna. A gdzie mój prezent? To wszystko? Chcę coś fajniejszego niż figurkę Hulka.
Come on!
Gdzie są moje drogie prezenty? Kurczę, ale porażka. Patrzcie, teraz wszyscy jesteśmy kolorowi.
Wow!
Tak! Wyglądamy teraz jak sygnalizacja świetlna. I to jest super! Jaka apetyczna fontanna. Mnie też się podoba, ale gdzie jest nasze jedzenie? O nie, mogłam się nie spieszyć. Surowa ryba jest obrzydliwa. A ja mam szczęście, mam pianki marshmallows. Zaczynaj, Suzy. Chcę zobaczyć, jak to jesz. Ale ja wcale nie mam na to ochoty. Nie chcę nawet patrzeć na tę obrzydliwą rybę. Ona ma takie straszne oczy. Na sam widok robi mi się niedobrze.
Dobra, muszę się wziąć w garść i mieć to za sobą. Poleję rybę czekoladą, żebym nie musiała jej widzieć. No, wygląda lepiej, ale na pewno nie jest to coś, czego chciałabym próbować. Rozumiem, szkoda, że nie masz wyjścia. Dobra, niech będzie. Mam nadzieję, że się nie otruję. Jak ty to zrobiłaś? To niesamowite. Fu, mam jej kręgosłup w buzi. To obrzydliwe. Muszę się go natychmiast pozbyć i o tym zapomnieć. O, czekolada. Dobrze, że mam ją pod ręką. Muszę zjeść coś pysznego. Super, lepiej mi. Teraz ty, Betty. Oj, zupełnie zapomniałam. Moje pianki tu stygną. Boże, co za aromat. Jestem pewna, że czekolada dotrzyma im towarzystwa. To wygląda pysznie. Już mi ślinka cieknie. Muszę jak najszybciej spróbować. Jakie to miękkie, super. Dlaczego te pianki tak bardzo się ciągną? Nie mogę ich oderwać. Czasami jesteś taka niezdarna, pomogę ci. Pociągnij mocniej, Suzy, to się przykleiło. Ups, chyba przesadziłam. Ale udało się. Skoro Betty nie ma, no to mogę zjeść jej pianki. Miała rację, są naprawdę pyszne. Nie mogę przestać jeść. To jest super. Uwielbiam takie smakołyki. Chyba coś mi utknęło w zębach. Suzy, co ty robisz? To były moje pianki. Zjadłaś wszystkie. Jak mogłaś? Przepraszam, chciałam tylko spróbować, ale nie mogłam się już później powstrzymać. No, gdzie jest nasze jedzenie? Jestem zmęczona czekaniem. Myślę, że już tu jest. I wcale mi się to nie podoba. Fu, ten kawałek sera pachnie obrzydliwie. To jest obrzydliwe. Emma, zrób coś, nie chcę tego wąchać. Mam pomysł, trzeba stworzyć wiatr. Nieźle, ale lepiej zatkam nos spinaczem. To sprawdzona metoda. No to teraz czas zająć się serem, zanim się tu udusimy. Nie jestem pewna, czy będzie mi smakował, ale muszę to zrobić. Jest ohydny. Smakuje gorzej niż myślałam. Teraz mam śmierdzący oddech. Dobrze, że to ostatni kawałek. Poradzę sobie. Niedobrze mi się robi. Emma, co się z tobą dzieje? Wstawaj. Wstawaj, martwię się o ciebie. Dobra, niech odpocznie. Widocznie musi złapać oddech, a ja mam coś do zrobienia. Emma, dlaczego mnie straszysz? Prawie się zakrztusiłam. Nie rozpraszaj mnie więcej. Robię coś ważnego. Muszę polać lizaki czekoladą. Tylko to mnie teraz interesuje.
Wyszło świetnie. Nadszedł czas na ucztę. Wspaniale, lizaki są jeszcze smaczniejsze niż wcześniej. Suzy, ty dokąd? Stój! Odlatujesz! Suzy, słyszysz mnie? Lizaki, uwielbiam lizaki. Stop. A gdzie ja jestem? Nie rozumiem, o nie, ja spadam! Co to za hałas? A, Suzy, cześć! Wróciłaś? Co to było? Pomóż mi wstać. Mam lepszy pomysł. Zrobię ci zdjęcie i zamieszczę w sieci. Jestem pewna, że ten post zdobędzie mnóstwo lajków. Czy ty to widzisz, Suzy? Oczywiście, to arbuz. Ty masz arbuza, a ja papryczki chili. Przykro mi, ale nic na to nie poradzimy. Tak zdecydował los. Domyślam się, że nie spieszy ci się ze spróbowaniem ostrych papryczek, więc pozwól, że ja zacznę. Arbuz w czekoladzie. Nigdy czegoś takiego nie jadłam. Ale moje przeczucie mi mówi, że będę zachwycona. Jestem pewna, że jest pyszny. Nie masz pojęcia, jak bardzo. Mogłabym to jeść bez końca. Ja też chętnie bym tego spróbowała, chociaż troszkę. Przykro mi, ale poradzę sobie sama. Jest tak pyszny, że nie mam ochoty się nim dzielić. Prawie skończyłam. Został ostatni kawałek. Mm. Świetnie. Jestem zadowolona. No Kate, teraz twoja kolej. Wiem, ale boję się jeść te papryczki. Moją jedyną nadzieją jest czekolada. Może dzięki niej będą mniej ostre. Nie pozostaje mi nic innego, jak sprawdzić. Życz mi powodzenia, Suzy. Muszę przez to przebrnąć. Jakie to gorzkie! W ogóle mi nie smakuje. Biedactwo, współczuję ci. Zjadłam. Zaraz wybuchnie tu pożar! Głowa mi się gotuje. Płonę! Mam przeczucie, że tym razem czeka mnie coś pysznego. A ja nie. Nienawidzę brokułów. Dojrzałe truskawki. Wiedziałam, że będę miała szczęście. Ich zapach doprowadza mnie do szaleństwa. Pachną jak ciepłe lato. Rewelacyjnie. Ja też uwielbiam truskawki w czekoladzie. Chciałabym być na twoim miejscu. O tak, są wspaniałe. Spójrz, jak pięknie się błyszczą. Ech, chciałabym je chociaż polizać. No brak mi słów, aby opisać ten niesamowity smak. Myślę, że nie warto się zatrzymywać. Jest jeszcze mnóstwo truskawek, więc kontynuuję.
Mm. Boże, jak dobrze jest jeść takie słodkości. Nie rozumiem. Gdzie ona się podziała? Wygląda na to, że się rozpuściła w fontannie, która zrobiła się teraz różowa. Super, jestem pewna, że teraz będzie jeszcze lepiej komponować się z moimi truskawkami. Sprawdźmy to. Pierwszy szaszłyk już gotowy. Muszę go teraz spróbować. No nie myliłam się, jest jeszcze pyszniejsze. Bardzo soczyste i słodkie, tak jak lubię. Jak ja ci zazdroszczę, Kate. Szkoda, ale wszystko co dobre szybko się kończy. Moje truskawki nie są wyjątkiem. No to teraz moja kolej na jedzenie brokułów. Coś wymyśliłam. Poleję je porządnie słodką i pyszną polewą, a następnie posypię cukierkami. To powinno sprawić, że brokuł będzie smakował lepiej. Mam nadzieję, że mój plan się powiedzie i że mi się spodoba. Dobrze, że przyniosłam ze sobą paczkę Skittlesów. Będą w sam raz. No, wygląda całkiem apetycznie. Gotowe, czas spróbować. Mam nadzieję, że to będzie dobre. Na razie jeszcze nie wiem, ale... No nie, to jest obrzydliwe. Muszę to natychmiast wypluć. Suzy, co ty robisz? Mogłaś się chociaż odwrócić. Przepraszam, nie mogłam wytrzymać. To było po prostu straszne. Znowu to samo. Musimy czekać.
Huh?
Co? Kiszone ogórki? Żartujecie sobie ze mnie? Nie znoszę ich. A ja po prostu nienawidzę cytryn. Wygląda na to, że tym razem obydwie mamy pecha. Fu, no to nie pachnie zbyt dobrze. Mam ochotę zatkać nos. Muszę czym prędzej wsadzić ogórka do fontanny, żeby nie czuć tego smrodu. Wykąpię go w polewie i zobaczę, czy to pomoże. Nadal wygląda obrzydliwie, ale może nie smakuje tak źle. O nie, to kompletna katastrofa. Niedobrze mi. To jest ohydne. Nigdy nie jedz ogórków ze słodką polewą. Nie mogę sobie nawet wyobrazić tego smaku. Biedna Kate. Trzymaj się. Dobra, wystarczy. Teraz ty, Suzy. Powodzenia. Zdecydowanie mi się przyda. Może fontanna sprawi, że cytryny będą słodsze. Inaczej tego nie przeżyję. Wygląda to trochę dziwnie. Boję się nawet spróbować, ale będę musiała. Jak tu dużo soku. I jaki on jest kwaśny. Ojej, aż mnie wykręca. W ogóle mi się to nie podoba. Nie mogę nawet na to patrzeć. Suzy, skończ to szybko, bo moje serce tego nie wytrzyma. Chciałabym, Kate, staram się jak mogę.
Mm-hmm.
No to będę musiała ci pomóc i przy okazji się zabawię. Wezmę trochę super kwaśnych cukierków i dam je Suzy.
Wow, cukierki! Dziękuję ci bardzo, Kate. Jesteś dla mnie ratunkiem. W końcu zjem coś pysznego i słodkiego. Ale czemu one są takie kwaśne? Oszukałaś mnie, prawda? Muszę to natychmiast czymś zapić. Niespodzianka! Przepraszam, myślałam, że ci się